Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Kochani, witamy Was w taki sposób, jak zawsze ostatnio, czyli online, ale dzisiaj przychodzimy do Waszych domów, do Waszych serc i do Waszych wspólnot z nową, bardzo ważną propozycją.
Przychodzimy ze szczególnym zaproszeniem, ze szczególną misją, którą Duch Święty posyła do każdego z Was, a mianowicie chcemy Was zaprosić na niesamowite rekolekcje tożsamościowe. Było dużo dyskusji nad tym y, tematem, nad tym słowem.
Słowem,
Co, ma, co mieliśmy na myśli, nazywając je tożsamościowe? Chodzi o to, żebyśmy się odnowili absolutnie w tożsamości ruchu Gloriosa Trinita, bez względu na to, w którym miejscu jesteśmy.
bo te rekolekcje to są też rekolekcje adwentowe dla naszych wspólnot i to szczególnie istotne, że w adwencie chcemy dotknąć naszej tożsamości, w ogóle sensu bycia we wspólnocie i sensu charyzmatu, w którym żyjemy. Więc wszystkie te elementy tożsamości, czyli tak, serc,
Przypomnijmy, komunia serc, cierpienie, pokora, służba, posłuszeństwo będą, myślę, że przedstawione w takim pięknym, nowym świetle, też w kontekście świata i życia, w którym obecnie się znajdujemy. Będą to, będzie to pięć konferencji, pięć spotkań w środy grudniowe, środy adwentowe.
jest dla nas wszystkich bardzo potrzebne, ponieważ wszyscy poszukujemy nieustannie źródła, w którym żyjemy w czasie zamętu, ale także wtedy, kiedy we wspólnotach nie spotykamy się tak jak, tak jak zawsze, sami chcemy być wierni charyzmatowi gloriozy, więc tożsamość jest jak najbardziej na miejscu. Idziemy w tym kierunku, jak powiedziała Magda, w oparciu o pięć spotkań, pięć tematów i pięciu mówców.
Tak, będą to zarówno kapłani konsekrowani, jak również i osoby świeckie, no z takim wieloletnim doświadczeniem, powiedziałabym, przeżywania, przeżywania tożsamości ruchu Gloriosa Trinita.
Uformowane, na pewno osoby konsekrowane.
Ale co chcę również dodać, że dzisiaj wyjątkowo trzeba nam przesunąć wzrok z, z siebie samych, z naszych problemów, z tego wszystkiego, co nas otacza i ten y, wzrok zatopić w Jezusa, w Jezusie adoracyjnym. W związku z tym całe te rekolekcje będą oparte, będą osadzone na adoracji Najświętszego Sakramentu z parafii Świętego Krzyża w środę i y, ruszamy drugiego grudnia, a więc y, od najbliższej środy za tydzień.
Tak. Ale adresujemy te rekolekcje do trzech grup docelowych.
Tak, rozmawialiśmy o tym.
Pierwsza.
Pierwsza grupa docelowa to są osoby, które odwiedzają tę adorację, które przychodzą do kościoła.
Fizycznie są, będą w Kościele Krzyża Świętego w Łomży obecne.
Jest to dosyć duża grupa osób, więc cieszymy się bardzo na, na tą ich obecność taką fizyczną z nami. Druga grupa to są ci wszyscy nasi goście, którzy będą, którzy włączą się właśnie w te rekolekcje poprzez przekaz online.
Druga grupa. On, online, online. Ale nie byliśmy, nie bylibyśmy grupą, grupą, ruchem ewangelizacyjnym, gdyby nie było trzeciej grupy.
I ta trzecia grupa jest najciekawsza, ponieważ ta trzecia grupa jest absolutnie zadaniem dla każdego z nas. To jest...
My jeszcze nie znamy, my tych ludzi jeszcze nie znamy.
Ale Panu Bogu ta grupa już jest znana, więc dzisiaj każdy z nas dostaje takie zadanie. Wykonać taki pewien gest miłosierdzia w stosunku do swojego brata, siostry, do kogoś, kto żyje obok nas. Jak to zrobić dzisiaj? Jak pomóc drugiemu człowiekowi w takiej sytuacji zamknięcia, jakiej jesteśmy? Trzeba mu pokazać światło, trzeba mu powiedzieć, to jest Pan, a więc absolutnie trzeba zaprosić człowieka na tę rekolekcję.
Oczywiście, czyli podsumowujmy.
drugiego grudnia, pierwsze spotkanie, godzina dziewiętnasta, transmisja online przez Facebooka i przez stronę Gloriosa Trinita.
Potem tydzień później i przez pięć tygodni do końca grudnia się okazuje.
Tak.
Całe spotkanie zamknie, zamknie się raczej w godzinę, czyli adoracja, jak mówi Magda, półgodzinna i półgodzinna potem katecheza i przenosimy się potem online do grup, grupa na grupa.
Uwaga, bo to była niespodzianka. To o tym chcieliśmy powiedzieć teraz na koniec.
A.
To jest niesamowita rzecz, ponieważ też zrodziła się gdzieś w modlitwie w naszych sercach. Otóż jest ogromna potrzeba dzisiaj wypowiedzenia się człowieka. Ta samotność doskwiera nam niesamowicie, więc człowiek ma niesamowitą potrzebę, żeby opowiedzieć o tym, co przeżywa. W związku z tym yy, środa to jest spotkanie, którym się napełniamy. Adoracja, katecheza. Natomiast za dwa dni, czyli w piątek, proponujemy yy, organizację takich grup wirtualnych, grup dzielenia. Może się to dokonać poprzez połączenie telefoniczne, na przykład telekonferencję, albo wykorzystując środki przekazu takie jak Skype, yy, może już bez żadnych reklam. W każdym bądź razie z pewnością pomożemy zainstalować się takiej wirtualnej grupie i nadać jej pewien kształt, wymiar, życie.
Zupełnie kończąc, zachęcamy Was też do modlitwy w intencji tego dzieła, bo to jest dzieło nowe, dzieło, które mamy nadzieję też kiedyś się rozwinie, rozbuduje, nabierze takich dojrzalszych kształtów. Polecamy je działaniu Ducha Świętego i wszystkich patronów naszego ruchu.
I za chwilę, kiedy my znikniemy już z tego ekranu, pojawi się informacja o da- datach, tematach, osobach y, głoszących konferencję oraz numer telefonu, pod który każdy z Was chcący uczestniczyć w tych rekolekcjach, a szczególnie w grupach dzielenia, ze względów organizacyjnych będzie mógł y, po prostu zarejestrować się, zapisać, y, korzystając z tego numeru telefonu.
A zatem zapraszamy.
Zapraszamy.
Cała naprzód, jak mówi jeden z założycieli naszego ruchu. Cała naprzód. Niech, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Czekamy na Was, czekamy na wieki wieków. Amen.
Przybywajcie także online.